Maciej, chodź, chodź, zrobimy małe czołgi.
Róbmy małe czołgi.
O, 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 czek, o.
O tak, ojej. Ojej.
Czekaj, da się zooma zrobić? Nie mogę zooma zrobić, ej. Wejdź, w, wjedź we mnie od tyłu. Wjedź we mnie od tyłu.
No to trzeba będzie wyrabiać cenzurkę.
O! Witajcie moi kochani w kolejnym, pierwszym właściwie nie kolejnym odcinku z Battleline. Wita się z wami ŻiŻeJ, a także wita się z wami Maciej i wita się z wami Danio.
Witam się ja.
Witam was serdecznie.
I moi drodzy, chcemy wam zaprezentować giereczkę, która mimo tego, że ma y, teraz usunięty tryb y, wsparcia, żeby grać w kooperacji, to i tak spokojnie można zagrać razem ze znajomymi i my jesteśmy tego dowodem. Wystarczy trochę pomyśleć główką i, i zagrać. To jest gra podobna do World of Tanks, y, opierająca się, y, zaraz wam powiem, na bardzo y, paru fajnych elementach. Y, Przede wszystkim na strategii, więc jeżeli lubicie strategię, to ta giereczka jest odpowiednia dla was, a ja za chwilę tutaj chyba zginę. Dokładnie. Jeżeli będziecie chcieli zagrać w ogóle w to i tak dalej, to jest oczywiście materiał pokazowo-reflinkowy, więc dla osób, które, które chcą się zarejestrować do giereczki i sobie zagrać, to zapraszam was serdecznie, możecie sobie wejść właśnie poprzez w opisie e, link i sobie mm, po prostu mm, założyć konto, nie trzeba potwierdzać maili, nie trzeba nic robić, gierka waży siedemset mega, można od razu na szybko wchodzić i grać. E, Okej, gdzie wy w ogóle jesteście, Maciej i tak dalej?
Ja się biję na środku.
No ja jestem po prawo mapy bardziej. Biję się z trzema typami.
Aha. Dobra, o co chodzi w gierce, moi drodzy? Macie mapę, tak jak widzicie, i tutaj macie, e, macie całą, e, całą tabelę użytkowników, którzy grają. No i mamy takie punkty, o które tutaj jakby walczymy w obecnej chwili. No i czołgi. Czołgi oczywiście można ulepszać, to jest tak jak w podobie właśnie do e, tego mm, World of Tanks, o którym wspomniałem, tylko że w wersji strategicznej, która tu jest. Czołgi na siebie nie wpadają, o tyle to jest e, fajne.
No i zginąłem.
Możecie zaaplikować na siebie guarda, który wam daje, no i pchacie linię, którą właśnie widzicie tutaj oznaczoną żółtym kolorem. Wciskając tabulator widzicie też tutaj, jak wygląda cała, cała strefa. No i do góry pokazowo e, procenty przejęcia mapy. Jeżeli mm, procent przejęcia mapy będzie zbliżał się już do stu procent, e, a drużyna przeciwna nie będzie tego odpierała, no to oczywistym jest, że zaczynamy wygrywać. Oczywiście linię frontu trzeba przesuwać i doprowadzić ją do stu procent. E, Na tych mapach helikoptery e, powodują to, że... Oj! No widzę tutaj wroga.
Póki co to moja drużyna wygrywa.
Daniel, jeśli zginiesz, bo wcześniej się wydałeś, to możesz użyć punktów tam, żeby przyspieszyć reperowanie czołgu i nie będzie to już pięć minut, a będzie to sekunda.
Oh, oh shit, oh shit, oh shit.
Gdzie to jest? Gdzie są te punkty?
No dobra, ja zginę tutaj.
Czy nie, jak masz tam, musisz wejść do menu czołgów tam.
Tak, no.
I tam klikasz po prostu.
Nawet mi guard nie pomógł.
Miałem tyle ludzi na sobie. Słuchajcie, i możemy zrobić to w ten sposób, że umówimy się na dany dzień, powiedzmy, na fanpage'u facebook kropka com slash D J Pallaside, jeżeli ktoś
Wait, wait.
Dane godziny.
nie śledzi, na daną godzinę. Że umówimy się i po prostu będziemy mm, wspólnie klikali razem, albo na TeamSpeaku. O, zrobimy taką TeamSpeakową może e, formę zagrania. Będziemy po prostu, moi drodzy, grać razem. Ja dam cynka na moim fanpage'u, więc śledźcie wszelkie szczegóły, które się tam będą działy. E, I, i będziemy sobie grać. Dobra, trzeba by przesunąć linię frontu. Nie wiem, jakie tu są średnie gry, średnie, średnia, jaka średnia długość jest, ale wygląda to, moi drodzy, na, na około dwadzieścia, myślę, minut. E, Te punkty, które tutaj widzicie, to są punkty, do których y, przylatują czołgi enemy lub też nasze, w zależności od tego, czy posiadamy daną bazę. Oczywiście, jeżeli się na niej znajdujemy, no to jak widzicie w tym momencie...
O, jestem obok ciebie.
Oj, Maciej, widzę cię!
Cześć!
Maciej!
<laughs> Róbmy małe czołgi.
Maciej, chodź, chodź, zrobimy małe czołgi. O, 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 czek, o.
O tak, ojej. Ojej.
Czekaj, da się zooma zrobić? Nie mogę zooma zrobić, ej. Wejdź, w, wjedź we mnie od tyłu. Wjedź we mnie od tyłu.
No to trzeba będzie wyrabiać cenzurkę.
O! Ej, dobra, ten ziomek jest martwy. Nie wiem, po co on się tutaj właśnie odrodził.
A, to Szyna!
Gdzie jest szyna?
Tutaj, przeciwnik.
A jest, widzę, dobra.
Tylko że go nie ma na T S-ie z nami.
No właśnie, a szkoda. Pewnie będzie się skupiał na mnie.
To może mu napiszę na P W hasełko.
Możesz mu napisać na P W.
No to sekundkę, zabijemy go tylko.
Dobra, szyna nie żyje. A, bo tu kolejny.
O, to takie czary są. Nie możesz przez nie strzelać.
Dobra, capturing. I teraz, moi drodzy, jeżeli przejmiemy ten
Się twórcy postarali.
Napisałem mu hasło.
punkt, to możemy po prostu się tutaj odradzać. Na tej zasadzie to jest zrobione. To jest generalnie bardzo fajnie pomyślane. Niektórzy mówią, że to jest następca Shards of War. Nie wiem, być może. Zobaczymy, może jakieś będą tworzone w to większe akcje. Na razie to jest materiał pokazowy, po prostu zachęcających was do tego, żebyście sobie zapoznali się z grą. Czy będziecie chcieli, to już od was zależy, ale...
Przywitaj Szynę.
A, Szyna się ma? Szyna? Halo?
No, Szyna się coś nie odzywa.
Szyna coś... Zamilkł chłopak. Może się wystraszył.
No, wstydzi się.
Wstydzi się na odcinku. Dobra, przy...
O, ktoś nas bije. Co to nas zabije?
Poczekaj, bo...
A, bo czekaj.
Bo Danio, Danio coś mówił o tym, że chyba wygrywają, prawda? No a coś już...
No, a coś mi się nie wydaje.
A, chyba się tutaj...
Wypuszuje, wypuszujecie prawą stronę, my lewą.
Czy no, nasza lewa akurat.
pozmieniało.
<laughs>
Znaczy no, tak, tak wyszło, Danio. Tylko że i tak pięćdziesiąt sześć procent mamy.
No, wygramy to easy.
Chodź tu, chodź tu. Ale dobrze dostał. O, o, duży, duży czwóreczka.
No czekaj!
Koleś ma flagę i nie wie, co z nią zrobić.
Nie trafiłem.
Dałem ci shielda.
O, guarda mam.
Dałem ci shielda, dałem ci shielda.
Kto mi dał guarda? Dzięki, przyjacielu. Uratowałeś moje życie.
Nie ma za co, przyjacielu.
Nie, ja pierdzielę. Zginąłbym. Zginąłbym.
No, przemyślałem wszystko.
A jeszcze... A jeszcze gram tym słabszym czołgiem, ej.
Calculated.
Bo ja jeszcze mam ten drugi, ale on na razie się naprawia.
Nitro masz pod siódemką ogólnie, nie wiem czy wiesz.
Yy, wiem. A nie wiem, co jest pod ósemką, bo wiem, że repery są pod pięć, sześć.
Pod ósemką jest jaka, jakaś amunicja specjalna.
Aha.
Corrosive Shell.
Zwiększa ci...
Następny strzał będzie miał właśnie efekt, że osiemdziesiąt damage'a tank tego czołgu
Póki co i tak jej nie wykorzystuję. Ej, przejmujemy tutaj, przejmujemy tutaj, dawaj, dawaj, dawaj.
i dziesięć procent damage'a przez piętnaście sekund.
O, ja mam flagę. Rekt.
Dobra, guard, jest zajebiście. Ej, jakim cudem mamy dziesięć procent?
Heal. Idą do nas.
Czemu nie mamy... Czemu nam przejęli ten?
Ja pierdzielę, ale doszli. Musimy się cofnąć.
Kurwa.
Sorry panowie, comeback is real.
Nie, nie damy rady.
Sorry.
cztery procent, trzy, dwa... Dobra, przegraliśmy.
No i chyba będzie koniec gry, proszę państwa.
Koniec gry.
Także comeback is real.
Bo nasz
Nie,
Danio.
team skupił się na przejmowaniu tych.
no nie ukrywajmy, no Maciej, no. Bywa jak bywa,
zero siedem
Zepsułeś odcinek.
tak?
terytorium. zero jeden, zero jeden. Ej, my się jakimś cudem bronimy nad, przed tym jeszcze.
Nie wiem jakim cudem właśnie, ale, ale ja spróbuję tam dojechać.
Nie wiem, czy punkty, punkty nas bronią?
O, proszę, jak się na mnie rzucili.
Ja tam spróbuję dojechać jakimś cudem.
Uciekać, uciekać, uciekać.
Oj, zginąłem.
O, Danio oracz, proszę państwa.
Ej, mamy trzy procent nagle naszej bazy. Ej, ja muszę szybki respawn zrobić.
Ja się healuję, póki co jeszcze nie zginąłem ani razu.
Mój czołg, dalej, szybko. Naprawa. Podmiana. Tak. Dobra, jest, gotowe. Respawn, dalej, szybko. To jest walka z czasem, to jest
Szybko, czołgu, resp się.
Nice.
walka z czasem, moi drodzy. To jest...
Od, no, a jednak się odkuliśmy trochę.
Gdzie ja się zrespiłem? A tu. E, nie żeby coś, ale mam problem z wrogiem na moim terytorium.
<laughs>
Maciej, zostaw mnie.
Chodź tu.
Ej, no pomoże mi ktoś z tym typkiem?
O, taki mis.
No ten Silver Strikes za wszelką cenę próbuje nam
Czekaj, bo mnie nie ma tutaj. Jestem, biję się zdaniem właśnie. Co by nie przejęło nam tutaj naszej prawej strony mapy.
przejąć punkt. Silver Strikes, giń! No guarda jeszcze masz. Dobra, tank destroyed.
Za dużo was tutaj.
Ja muszę pusznąć tą linię, muszę to odpuszować, jeden procent mamy tylko.
Oni się healują, to jest nie fair.
Wypad, wypad. No pusznijcie linię.
No puszujemy właśnie. Bije Dania.
dwa procent. Staram się. Coś robię, trzy procent, zwiększam to, zwiększam to.
Nie, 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 nie.
<laughs> Emocje jak na grzybach.
Chodź tu, Danio.
A i grajcie w to ze znajomymi. Tak samo jak w podobie do Shards of War, o której
Get the fuck out, bitches. I'm back.
No samemu się będzie nudzić.
wspominałem. To tak, dokładnie, samemu będzie wam się nudzić. Ej, ziomek.
Jezu, dopomóż mi. O, nie, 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 nie. Dwóch typa.
Przyjacielu, nie przejmuj mi tego punktu.
Nie dość to, że mam krzyż w czołgu, to jeszcze Jezus mi nie pomaga.
Ja pierdolę, o kurwa, ale ten koleś ma tu...
Jezus? O, Danio, znowu cię widzę, chodź tu.
Jezus na was.
Cip, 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 cip. Gonię cię, gonię cię.
No, no, no.
O shit! No i dupa.
Nitro, szybko, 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 szybko.
<laughs> Nitro też odpaliłem, ale, ale prędkość zawrotna.
Ej, słuchajcie, ja dzisiaj miałem taką gierkę, w której e, to wyglądało na tej zasadzie, że po prostu tak, tak jak teraz przegrywaliśmy, po czym nagle odpuszowaliśmy i wygraliśmy wszystko. I, na, i to był koniec. To był koniec, moi drodzy.
Maciej, czy to ty mnie atakujesz?
Tak. Ale jesteś poza zasięgiem przez moment.
O nie, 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 nie.
O, Szyna, Szyna cię próbuje obronić, widzę.
A ja się do tego punktu odrobię.
Szyna broni mnie moją piersią, swoją piersią.
I jeszcze na mnie się skupił.
Dzięki, Szyna.
Ej, ale troszkę grafika przypomina mi takie gry z dwa tysiące któregoś roku, nie?
No, tak troszeczkę, nie powiem.
Tak, tak trochę to wygląda.
No, grafika jest tutaj trochę uboga. No i dziękuję, Macieju.
Ajajaj. Ale mam achievementa.
Dobranoc.
Ej, bo nie chcę nic mówić, ale trochę jesteśmy w dupie. I nie zapowiada się na to, żebyśmy z tej dupy tutaj zbyt szybko wyszli.
Także backdoor. <clears throat> Again, I come in. I come in, jestem kominem, tak?
Łapcie, kurwa, nie podam się tak szybko.
pięć sekund do respawna. trzydzieści pięć procent i rośnie, proszę państwa.
Shit!
I tak przegracie.
Kurwa, ile tu jest czołgów?
Sam przegrasz, Szyna, przywitałbyś się w końcu.
No przepraszam, ale pochyli się do
Jestem
Nie, nie, nie.
was, bo
martwy.
Ja zginę.
miałem wyłączonego majka. Witam.
Danio Oracz zginie. Zginął.
No to ja, ja, ja przywitam Szynę, jest z nami Szyna.
Ej, ale...
No cześć.
Nie, ja pierdzielę. Ej, kolejny level czołgu mam. Jakimś cudem, dobra, ale i tak wezmę ten pierwszy. Dobra. Moi drodzy, jeżeli wam się w ogóle spodobało, to naprawdę zachęcam was do... O kurwa, co ja zrobiłem? Boże, dobra, jestem martwy.
No, od razu mówię, nie sugerujcie się tutorialem, bo tutorial przy, ty, przy, grze, przy tej grze to jest nudny.
Tak, tutorial, tutorial do głównej gry w ogóle się, się różni.
Gówno. Po prostu, no... Tam, tam to nic, nic, od razu zginiecie, dwie minuty trwają rozgrywki.
A, szybko.
A tutaj widzicie ile.
Ej, uciekłem im. Uciekłem. Jadę, nie wiem dokąd.
Ej, przejmują nam naszą lewą stronę, o. Oj, no czy nie.
Spadam stąd. Oj, tu są moi, tu są moi.
O, cześć Szyna.
Jakiś Janek to jest.
Padaj. Co to za orzełek?
O, widzę ŻiŻeja, no to lecimy.
Stary, ja jestem martwy już tutaj.
No nic, Szyna
Dobranoc.
<laughs> Widziałeś?
chyba zginiesz, wiesz.
Widziałeś to?
No, bywa.
Ciekawe, czy ktoś się teraz z widzów zorientuje.
Nie wiem. No bo ogólnie wspominałem na fanpage'u już o tym.
No jak to powiedziałeś, to na pewno.
I teraz będą szukać, o co chodzi.
Dobra, ważne, że punkty jakieś mamy. Ale my się odbiliśmy z gówna, z trzech procent się odbiliśmy.
Ale teraz wchodzimy wam cały czas prawą stroną, teraz wszyscy są na prawej, także no już chyba koniec gry. Jak to mówią.
No.
To my idziemy kurde lewą. Znaczy, bo Danio, ty masz odwróconą
Żebyśmy Danie nie przegrali.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
mapę. Ty masz odwróconą mapę i to inaczej właśnie wygląda. O, a może macie pomysł na to, żeby zobaczyć jakiegoś youtubera w tej, moi drodzy, akcji?
No, no po prostu stronie.
To znaczy na przykład, na przykład yy, zobaczenia mnie kontra team, czy kontra ktoś.
Tak, pewnie Danio.
Tylko mam nadzieję, że twórcy tej gry ponownie włączą tryb kooperacji, który wyłączyli czternastego grudnia. No nie wiem, zobaczymy. Póki co trzeba pusznąć linię. Ej, ten, ten dash tego czołgu wygląda trochę jak, jak tego. Mm, jak taki flash w League of Legends.
Pięknie, tank destroyed.
Pokazałbym wam jeszcze garaż i tak dalej, jak wygląda. Maciej, żyj. Maciej, ja ci daję guarda, daję ci guarda.
Słucham? Dzięki. I którego bijemy?
Nie wiem. Nie wiem, czy jest...
Mnie zaraz zabiją.
Wiem.
Ale jeszcze się trzymam chwilę.
O, mnie też. Się głupio wpakowałem.
Dałem ci heala jeszcze.
No, ale nie zdążysz. Już ginę. No niestety.
Shit.
No i znowu nasza lewa strona przegrywa troszeczkę.
Ale przyjaciele, ratujcie.
O nie.
Kurde, tutaj się dwóch gości tylko broni, a oni i tak dają radę.
Oj, oj, oj. No tutaj się dzieje mega mordor. Pyk, pyk.
Ale jest znowu porówno, zobaczcie, znowu jest pięćdziesiąt procent.
No prawie.
Kurwa, koleś się na mnie skupia.
Czy na jeszcze to wygramy.
Jest, dobra.
No, na pewno.
No chyba, chyba śnisz, Daniel.
Chyba nie, chyba nie, chyba zapomnijcie, panowie.
Nie mają z nami szans, Daniel.
Nie, oczywiście, że nie. Zobacz, <laughs> ta mapa znowu jak wygląda, ej.
My i nasze chwile jesteśmy zbyt mocni.
Dam radę. Aż się napiję Mountain Dew i zrobię M L G czterysta dwadzieścia Blaze It. Damy radę.
trzysta sześćdziesiąt no scope.
No, dokładnie. pięćdziesiąt procent, już wygrywamy. Poza tym jest trzynaście, trzynaście, dziewięć, dziesięć.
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 A nie, nie wiem, co to, co to w ogóle oznacza też.
Fragi, to są raczej fragi.
Pragi pewnie.
Tak się przynajmniej zdaje.
No może. Generalnie macie zneutralizowany punkt na waszej wschodniej stronie, więc pozdro sześćset na Łazarskim. Na wa- znaczy to jest wasza, wasza zachodnia.
I właśnie odbijamy lewą stronę, czy prawą waszej mapy.
<laughs>
O, cześć ŻiŻeJ.
O, Danio! Kurwa, będą mnie fokusować.
O, ty, co, co się leczysz, tak?
Tak?
Pozwoliłem?
Tak? Tak? Taki jesteś?
Pozwoliłem?
Kurwa, ja muszę się wyleczyć.
O, w dupę. Taktyczny comeback.
Jezu, zaczęli mnie fokusować tylko, a moi oczywiście z teamu mojego nikt mi nie pomoże.
Tu, tu.
No Danio, gdzie się cofasz?
Ale to wyjdź z tej uzdrawiaczki, tak?
Ale to chodź tutaj.
No to chodź. Wyjdź trochę jeszcze.
Chyba nie mogę w was trafić. No cwaniaki.
No nie mogę, no.
No i... O, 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 mnie tam baza bije.
<laughs> Dobrze jest.
O, o kurde.
Emocje jak na grzybach.
Dawaj czołgu, gazu, gazu, gazu.
Hej, Daniel, nie żeby coś, ale spadliśmy z pięćdziesięciu procent na trzydzieści procent.
E, nie żeby coś stare, ale... No właśnie zginąłem. Ale tutaj jakiś dyci.
Jakiś po naszej lewej stronie właśnie ktoś nam pinguje, że nam zachodzą, robią backdoor i sexpekę.
No. Sekspeke, dobra, dobra, czekaj.
Właśnie tam
Danio, czekaj.
Ja tam się
biegnę, czy
Dawaj,
próbuję
czołgam się.
Danio.
zespałnić tą lewą... Stary, tą lewą stronę w ogóle trzeba odbić, kurde.
Dawaj szyna, dawaj, dawaj, dawaj.
Wow.
Ja zaraz włączę dwójeczkę. O, czołgu, uciekaj, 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 uciekaj. Nie, wbijaj piąteczkę.
Dobra, to trzeba pusznąć.
Go, go, my nigga.
O, level up!
Oh, my nigga.
Zajebiście.
Ej, wy macie jakiegoś kolesia, który rakietkami pruje.
O, o.
No to
No ma
No to są...
może ma większy level.
lepszego czołga i tyle.
Słuchaj, tu, tu jest coś takiego, bo ta gra jest wzorowana na pewno na World of Tanks.
W stu procentach.
Tylko goście, którzy to stworzyli, powiedzieli, a stworzymy sobie coś w podobie do World of Tanks, tylko że w wersji strategicznej. I nawet jeżeli wejdziesz w garaż, to on wygląda tak samo.
No pomóżcie tutaj ludzie, co oni robią, Boże.
On wygląda tak samo jak ten z World of Tanks, plus też masz ulepszenia takich rzeczy i też masz różne czołgi. To znaczy altyrel, alty, altyreli, lele, ciężkie słowo.
Altyr...
Alty Artyleria.
Alty...
<laughs>
Artyleria, o,
Artylerię.
Tak
ryb jeszcze jest.
Artyleria.
zwana arta.
Artyleria, no.
Artyleria.
Kurwa, ta lewa strona nam upada, pomóżcie nam, lewa strona, help, lewa strona.
Lewa komora, jak się bawicie?
Więcej gazu!
Jezus Maria, idę na śmierć. Ale przynajmniej zadałem jakieś tam obrażenia.
No. To nitro po prostu osiemdziesiąt na godzinę czołgiem.
O stary. Dobra, słuchajcie, nie będę wam przedłużał materiału, my tu sobie tą, ten meczek dokończymy, także napiszcie w komentarzach, czy w ogóle chcecie więcej z tego odcinku i, i nie zapomnijcie o łapce, jeżeli w ogóle materiał wam się spodoba, ale to jest materiał reflinkowy, więc ja wiem, jak on wam się zapewne spodoba, on się wam nie spodoba i będziecie narzekać, że, że wam syf wrzucam, ale może komuś się giereczka spodoba i będzie chciał zagrać, kto wie.
Po takiej mapie. Może ktoś się interesuje czołgami.
Dokładnie. Także moi drodzy, ja wam dziękuję serdecznie. Przypominam o tym, że na dole w opisie właśnie macie link i z niego skorzystajcie. Jeżeli nie, to możecie sobie wygooglować, jeżeli nie chcecie w, jakim, w jakimś stopniu wspierać mnie.
Pasji.
Albo wspierać pasji dokładnie. Także był ze mną Maciej,
Byłem ja.
był Danio, Szyna,
Trzymajcie się ciepło.
No cześć.
no i komentował ŻiŻeJ, moi drodzy, i trzymajcie się cieplutko, cześć. Do następnego odcinka, o ile się w ogóle pojawi.
Buja!
Pa, pa.